Wstęp. Kapitan Hagel i porucznik Kampfstein spoglądali na przyciemnione światła samochodu osobowego zbliżającego się po zaśnieżonym pasie startowym. Z pomiędzy wysoko postawionych kołnierzy kurtek lotniczych wydobywały się kłęby pary i dym z papierosów. Wszystko gotowe, zameldował szef mechaników. Kapitan niedbale zasalutował, dotykając daszka czapki. Samochód zatrzymał się przy pilotach. Otworzyły się tylne drzwiczki i wysiadł wysoki oficer w kurtce niemieckich strzelców górskich. Zdjął czapkę i ręką przeczesał jasne włosy. Odwrócił się i z tylnego siedzenia zabrał wypchany plecak oraz szmajsera. Pułkownik Sztuker, nowo przybyły, przedstawił się pilotom. Hagel patrzył na przybysza bez słowa. Dokąd pan chce lecieć? Kampfstein zapytał Sztukera. Tu, Sztuker zza pazuchy wyjął cienką, tekturową teczkę. Bladoniebieskie oczy Sztukera pozostały bez wyrazu, chociaż doskonale pamiętał dzisiejsze spotkanie koło zamku w Królewcu. Na zamkowym dziedzińcu trwało pakowanie ostatnich skrzyń do ciężarówek. Sztuker stał pod ośnieżonym drzewem i czekał. Punktualnie o 12:08 podszedł do niego cywil w skórzanym płaszczu. Pan Sztuker? Upewnił się człowiek, którego twarzy nie było widać z nad wysoko postawionego kołnierza. Może. Pozdrowienia z mauzoleum Lenina. Sztuker usłyszał umówione hasło. Więc pana propozycja jest nie do przyjęcia. Dlaczego? Mamy wpłacić dolary na pana konto w Szwajcarii i zatopić wskazany przez pana statek? Jaką mamy pewność, że ładunek pozostanie nienaruszony po katastrofie i nikt go przed nami nie wydobędzie? Wskażę wam odpowiednie miejsce do ataku, a skrzynie będą dobrze zabezpieczone. Na każdą okoliczność. Nie mamy żadnych gwarancji. Sztuker cmoknął niezadowolony. Chcecie, żebym wam przywiózł to do Moskwy, a wy mnie poczęstujecie kulą w łeb? Pan wie, że zasługuje pan na to. Darujcie sobie, towarzyszu, takie gadanie. Amerykanie kupią te informacje bez szemrania. Amerykanie przyjechali do Europy wygrać wojnę i zrobić dobry interes, ale nie zechcą z nami zadzierać. My tu zostaniemy. Sztuker westchnął. Więc nie, to wasze ostatnie słowo? Da, odpowiedział po rosyjsku rozmówca Sztukera. Niedługo to wszystko będzie nasze. Pan i pana skrzynki pewnie też. Sztuker zasalutował i odwrócił się bez słowa. Następne godziny spędził na załatwianiu kilku ważnych spraw, między innymi samolotu. Dokument z własnoręcznym podpisem Hitlera zrobił na wszystkich odpowiednie wrażenie. Dlatego teraz miał do dyspozycji Junkersa, bombowca w wersji rozpoznawczej. Kampfstein otworzył tekturową teczkę. W środku były cieniutkie arkusze aluminium z nadrukowanymi mapami Bałkanów i Włoch. Daleka podróż przed nami, mruknął porucznik. Wy tam polecicie, ja wysiądę po drodze, odrzekł Sztuker. W Szwajcarii? Do rozmowy włączył się Hegel.
Zobaczycie, odpowiedział Sztuker. W dowództwie zapewniano, że macie najlepszy samolot, najnowsze radary, jesteście bardzo dobrzy. Podobno Iwan ma dziś w nocy ruszyć do ofensywy. Hegel mówił bezczelnie, patrząc w oczy Sztukera. Okazuje się, że wierni sługusi Hitlera już teraz uciekają. Sztuker położył dłoń na spuście pistoletu maszynowego. Macie swoje rozkazy? Wykonać! Krzyknął. Hegel i Kampfstein obrócili się bez słowa, weszli pod brzuch bombowca i weszli do środka po drabince umieszczonej na jego spodzie. Sztuker ruszył za nimi. Wskazali mu miejsce niżej, przed sobą, w przeszklonej kabinie. Kampfstein odczytał listę czynności przed startem, a Hegel po kolei sprawdzał wskaźniki, kręcił pokrętłami, aż w końcu uruchomił oba silniki. Trójpłatowe śmigła obracały się coraz szybciej. Mechanik zabrał drewniane kliny spod kół i samolot potoczył się po płycie lotniska. Junkers dostojnie wzniósł się w powietrze i skierował się na południe. Na wschodzie słońce wychylało się zza horyzontu, a w dole szarość poranka rozświetlały wybuchy. Iwan zaatakował, powiedział Hegel. Mamy trzech bandytów na piątej, 500 metrów nad nami, zameldował Kampfstein, patrząc na ekran radaru. Sztuker! Hegel kopnął pasażera w ramię. Potrafisz obsługiwać karabin maszynowy? Sztuker spojrzał zdziwiony. Hegel nagle wykonał gwałtowny ruch sterem. Junkers zakręcił w lewo, nurkując ku pokrytej śniegiem ziemi. Obok przemknęły dwie sylwetki myśliwców z czerwonymi gwiazdami. Jeszcze jeden, przypomniał Kampfstein. Schodzi poniżej nas. Cały czas siedzi nam na ogonie. Rusz się, Hegel popędzał Sztukera. Pułkownik niezgrabnie wygramolił się ze swojego fotela i przeszedł na tył kabiny. Kampfstein pomógł mu zamontować dwa sprzężone karabiny maszynowe. Kampfstein, zawołał Hegel, do radaru, uruchom noktowizor. Nad pulpitem pilota umieszczono eksperymentalne urządzenie umożliwiające widzenie w ciemnościach, montowane już w niektórych czołgach. Hegel pochylił się i przytknął oczy do okularów lunety. Niech pan strzela krótkimi seriami, ale tylko wtedy, kiedy powiem. Kampfstein pouczał Sztukera. Dwa myśliwce nadlatywały od przodu. Ich piloci strzelali długimi seriami świetlistych pocisków. Hegel tylko pchnął wolant do przodu i zszedł do samej ziemi. Kadłub Junkersa, pomalowany na biało, zlewał się z pokrytym śniegiem krajobrazem, jednak myśliwiec z tyłu nie ustępował. Hegel prowadził samolot szeroką doliną rzeki, której brzegi zarastały wysokie sosny. Iwan szykuje się do skoku, zameldował Kampfstein. Myśliwiec wzniósł się wyżej, nabrał prędkości i zanurkował. Sztuker, teraz! Krzyknął Hegel. Sztuker posłusznie nacisnął spusty karabinów maszynowych w chwili, gdy Junkers gwałtownie poderwał się ku górze. Strumienie pocisków prawie odstrzeliły skrzydła myśliwca z odległości kilkudziesięciu metrów. Rosyjski pilot trzymał już rękę na guziku uruchamiającym jego karabiny, ale Niemiec był szybszy. Myśliwiec eksplodując uderzył w ziemię. Dwa pozostałe myśliwce gdzieś zniknęły.
Wracamy do Królewca, zdecydował Hegel. Nie, rzekł Sztuker, odruchowo szukając Schmeissera. Kampfstein wyjął pistolet i wycelował go w pierś pasażera. Hegel spojrzał na mapę. Mam lepszy pomysł, mruknął zadowolony. Junkers zniżył lot i łagodnie wylądował na tafli zamarzniętego jeziora. Kampfstein otworzył luk w podłodze kabiny. Do widzenia, rzucił Hegel w stronę Sztukera. Gdzieś tu jest miasteczko Węgorzewo. My wracamy na wojnę, a pan niech kombinuje sobie dalej sam. Ruscy nigdy nie czaili się na nas o tej porze. Nie mają dobrych nocnych myśliwców. To nie przypadek, że spotkaliśmy ich aż trzech. Skoro zdarzyło się to pierwszy raz i to w czasie lotu z panem, to oznacza, że to pan miał zginąć. Sztuker zabrał plecak i schylony wyszedł spod kadłuba samolotu. Nagle poczuł dziwny zapach, a jego głowa uderzyła w coś miękkiego. Uniósł głowę i zobaczył koński łeb, a wyżej okrągłą, zmarzniętą twarz o skośnych oczach i wycelowaną w siebie lufę pepeszy. W kabinie zdumiony Hegel włączył wszystkie światła. Dookoła Junkersa stało kilkudziesięciu jeźdźców. Ruscy! Jęknął Kampfstein.